Moje serce było też nieraz złamane. I w tym doświadczeniu dodatkowo najtrudniejsza jest samotność. Dlatego tak ważne jest, żeby powstało miejsce, do którego będziemy mogli przyjść z najtrudniejszymi emocjami. Miejsce spadających kamieni z serca, gdzie spotkamy ludzi, którzy chwycą nas mocno za rękę i przeprowadzą przez tę podróż.
To wyjątkowe miejsce powstaje dla osób, które zmagają się ze śmiercią najbliższych. Dla tych, którzy stawiają swoje pierwsze kroki w podróży przez żałobę. Również dla osób, które mierzą się z diagnozą nieuleczalnej choroby. To właśnie tu, w Holistycznym Centrum Wsparcia po Stracie eMOCja, będą mogli liczyć na pełne ciepła i profesjonalne wsparcie.
A wiecie, co w tym wszystkim jest najpiękniejsze? Że emocje tworzymy my, wszyscy, razem. Każdy może pomóc w budowie tego niesamowitego miejsca.